Ten Medivac przyjmuje na siebie jeszcze trochę ognia. Nie wystarczy to jednak e, Q X C, a jednak wystarczy. Ciężko było mi to naprawdę ocenić. Te mariny rozprawią się tutaj, mieliśmy dropa, e, nie dał zaekspować Q X C e, Protosowi, tymczasem sam zajął ekspansję tutaj za kamieniami, nie wie o tym, przypuszczam, Huk, nie wie o tym Huk. Mamy tutaj jakiegoś dropa znowu w mainie, tak więc widzimy, że nie dają mi chłopcy ani chwili odetchnąć. Pada tu ostatni pylon, więc nic ważnego. Nie wiem, jak ja sobie poradzę przez jeszcze ponad dwadzieścia minut z komentowaniem tego spotkania, szczerze powiedziawszy, już zasnęło mi w gardle, więc pozwolę napić się troszeczkę wody sobie. Mm, rewelacja. E, Huk e, teraz troszeczkę e, skarcony przez e, Q X C, e, decyduje się zaekspować jednak tutaj troszkę bliżej, w troszeczkę bezpieczniejszym miejscu. Zdecydowanie łatwiej będzie mu bronić tej ekspansji niż tego golda. E, zebrał te dwa ledwo żywe mariny, Medivacem jeszcze Q X C, tak więc dobra kontrola. E, stara się tracić jak najmniejszą ilość jednostek. Widzimy, że tutaj e, u Protossa distance mining pełną parą. Znowu mieliśmy tutaj dropa. Nie zrobił on za wiele, nie wiem, czy nie zniszczył jakiejś budowli, czy był rzucony tak po prostu, aby odwrócić e, uwagę Tosa, ale nie wydaje mi się, nie było u-, odwracać uwagi Tosa od czego. E, Zobaczmy, co się dzieje w bazach, bo długo tego nie pokazywałem. Nie dają mi tego wręcz zrobić gracze. sześćdziesiąt osiem S C V do sześćdziesięciu czterech probów, dwanaście maruderów, trzy medivaki, dwa wikingi, trzy tanki, oczywiście już z Siege Modem, czternaście marinów, dwa kolosy, dwa obserwery, gdzieś tutaj podglądają cały czas Terrana, dziesięć stalkerów i osiem sentry. Myślę, że lepiej to teraz wygląda dla Terrana, sto dwadzieścia jeden limitu do stu czterdziestu pięciu, więc tak jak myślałem, e, Terran, e, większą dysponuje armią. Mamy tutaj znowu dropa na tej nowo, e, postawionej ekspansji. W dodatku udało mu się znowu ocalić jakąś jednostkę Marina, e, i tego Medivaka. Będzie teraz tak przeganiał najprawdopodobniej Terran Protossa. Trudno jest to opanować, dopóki się nie postawi tutaj jakichś kanów. Terran może dropować praktycznie, e, cały czas w różne miejsca. Jest to bardzo, bardzo uciążliwe. Sensor Tower widzę, że jest tutaj postawiony, a armia Terka rośnie bardzo szybko. sto sześćdziesiąt już limitu, sto czterdzieści pięć dla Protossa, więc nadgania troszeczkę Protoss. No i troszkę, e, spowolniła nam ta gra. Co prawda już widziałem kolejnego dropshipa, więc Q X C nie próżnuje, ale widzi to proba. E, nie ukrywa specjalnie tych dropshipów i masa sentry tutaj, e, przetnie drogę tego dropshipa, ale nie uda im się go złapać. Cóż za pech. Decyduje się jeszcze dropować Q X C. E, teraz steamuje, e, Te jednostki, wbiega tutaj w proby, więc znowu utrudnia wydobycie Protosowi. Protoss zajęty tam obroną, e, nie zajął się tutaj swoją główną armią. Te kolosy wystawiony teraz na ostrzał tych wikingów, w dodatku spora tutaj arma piechoty, ar, spora tutaj ilość piechoty, ona bez problemu wyjmie te kolosy, ale e, dołączają teraz do armii Protossa Stalkery, ale rozstawiają się tam siege tanki. Nie wygląda to, myślę, najlepiej dla Protossa. E, Kupa tutaj natomiast force fieldów zmusza e, tą piechotę, aby obiec armię Tossa. To wycofuje się trochę, aby wydostać się e, spod ostrzału tych siege, tych siege tanków. Uf, ile razy przejęzyczyłem się podczas tej akcji. Szczerze powiedziawszy, bardzo intensywna jest ta gra, szczególnie że e, ten dropship znowu będzie kombinował nam tu coś złego i najprawdopodobniej zaraz po dropie e, do maina e, zobaczymy jakieś starcie tutaj. To będzie taki dropik najprawdopodobniej w celu odwrócenia uwagi. Widzimy, że ta armia pod zbliża się razem z tym dropshipem i zobaczymy tego dropa na te Robotics Facility, które produkują te kolosy, i wychodzi teraz e, Wychodzi teraz Huk, złapał tego jednego tanka nie na, nie na Siege Mode kolejnego, no i udaje mu się dość małym kosztem e, tutaj poradzić. Wybił chyba trochę S C V-ów tymi maruderami, chociaż, e, przepraszam, probów, chociaż nie zabił tam zbyt dużo, ale tutaj mamy większego dropa, e, będzie się rozstawiał Siege Tank e, w mainie Protossa, ale są tutaj dwa kolosy, które się zrespawnowane z tych, zrespawnowały z tych dwóch Robotics Facility. Tymczasem e, spora armia Protossa e, dopadła tutaj e, świeże dość Command Center Q X C, które miało zamienić się e, w Orbital Command. Nie, przepraszam, ono się morfowało e, Planetary Fortress, ale chyba nie będzie dane mu się zmorfować. Strasznie dużo akcji na tej mapie. Tutaj jakieś dwa dropshipy z Wikingami lecą z maina Protossa. Zniszczona ta ekspansja tutaj, tak więc nie dał zaekspować Protoss Terranowi. No i będzie tutaj pchał naprzód dwa bunkry z przodu, trochę piechoty jest, turret, wyjechał teraz jakiś siege tank. Cały czas dochodzi ta piechota, w jak, z jak wielu budowli produkuje, e, produkują już właściwie gracze, dawno tego nie pokazywałem, ale nie ma na to tutaj niestety za bardzo czasu. Cały czas gdzieś coś się dzieje i kolejny dropship e, na tej ekspansji najświeższej. Mamy tutaj również Dark Shrine'a. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Znowu jakieś dropshipy, dwa ziloty przepędzają tutaj intruzów i próbuje dalej wchodzić Huk, ale zostały tu już prawie same kolosy, które bez obstawy nie będą takie efektowne, ale mamy tutaj Dark Templary, które tną sobie te jednostki naziemne Terka w najlepsze, ale był tu turret, rozłożyły się na high groundzie siege tanki i to wystarczy, żeby odeprzeć Haka, a tutaj kolejny drop i znowu musi przy tych pylonach warpować świeże jednostki Huk, aby przepędzać cały czas te dropshipy, więc tak jak mówiłem, na Scrap Station w tego typu grach długich cały czas widzimy te dropy, cały czas Staramy się zadać przeciwnikowi jak największe obrażenia. Staramy się odwracać jego uwagę. No i przelatuje Command Center, a właściwie Orbital Commandem już na tego expa na wyspie. Zdecydowanie najłatwiej zająć tego expa Terranowi. Nie udało mu się zaekspować tutaj. Spróbuję swojego szczęścia tutaj, w tym medivacu. Wesoła grupa siedmiu S C V-ów, ósmy chłopak gdzieś musiał się zaplątać. Chyba że siódemka to szczęśliwa liczba. Liczy e, Q X C, że e, to pomoże mu, e, aby ta ekspansja ruszyła w najlepsze. No i rusza w najlepsze, bo tych mułów jest tutaj masa. Aż spójrzmy na income. O mój Boże. Różnica jest zatrważająca. No ale to tylko muły. Coś tutaj zostało wgniecione w ziemię przez tych pięć kolosów. Kolejne Command Center jest tutaj gotowe, więc będzie chciał zająć jeszcze tą ekspansję Q X C. Jak to wygląda wielkościowo, jeśli chodzi o armię? sto czterdzieści supply'a dla Protossa i sto dziewiętnaście supply'a dla Terka, więc został w tyle, e, dostawił trochę tych Command Centerów, zaekspował. E, tak więc to się odbija e, na e, wielkości jego armii, ale mamy tutaj kolejnego dropa, te jednostki, które się tutaj warpują, od razu zostaną wycięte i zmuszony e, znowu do dosłania całej swojej właściwie armii. Huk biega całą armią między tymi expami, żeby otwierać te dropy. Same w dodatku kolus, kolosy tutaj są i to też dla Haka nie jest najlepsze, jest mu potrzebne e, e, wsparcie innych jednostek niż kolosy. Co my mamy w armii Haka właściwie? E, dwanaście zilotów, sześć tych kolosów i pięć stalkerów, tam jest, tak jak mówiłem, przewaga tych kolosów, zdecydowanie więcej normalnych jednostek przydałoby się Hakowi, szczególnie że coraz więcej wikingów widzimy dla Q X C. Ten obserwer ustawiony tutaj widzi ten ruch pomiędzy mainem Terrana a tym e, świeżym expem i sporą armią wychodzi sto pięćdziesiąt jeden supply'a Q X C. Mamy tutaj e, cztery siege tanki, pięć wikingów ma również na mapie, e, dwa medivaki, osiemnaście maruderów. E, więcej natomiast probów ma Hak, co na pewno nie przekłada się na income. Tak jak myślałem, nie przekłada się to na income. Ta ekspansja już wyczerpana na naturalu wydobywa, więc tylko tutaj ta ekspansja również się kończy. Zajął golda. No i pytanie, czy tego golda utrzyma Terran. Natomiast wyzerował już tą ekspansję, którą zajął stosunkowo wcześnie, ale dość mówić o tych ekspansjach, bo mamy tutaj sporą bitwę. Te siege tanki rozpoczynają ostrzał i tak jak mówiłem, myślę, że za mało jest tutaj tych jednostek innych naziemnych, ale jednak te kolosy robią swoje i to znowu wpadają tutaj w momencie, kiedy ten Command Center przekształca się w Planetary Fortress, ale omija tą fortecę. Hak biegnie prosto do maina Terka. Są tutaj Dwa siege tanki, jeden wiking, ale cała e, naziemna armia e, ter Protossa prócz tych kolosów została zniszczona, więc myślę, że powinien się wycofać i nie tracić tych kolosów. Wygląda na to, że e, że jakoś jeszcze tutaj przeżyje, ale zostały tylko cztery, no było ich zdecydowanie więcej, w dodatku będzie je teraz próbował zesnajpować Terek. Jak ta ekspansja na wyspie pracuje sobie w najlepsze, zostawione tam wikingi, e, dwa, e, parę taretów, aby w spokoju mogły te S C V tam sobie wydobywać. Tak, natomiast najlepsze wydobywa już z Golda, no i tak przeganiają się tutaj e, pod wejściem do maina Q X C obydwoje e, zawodnicy. Ominie teraz po prostu e, tego expa Huk. Nie chce się tutaj porywać na tą fortecę w asyście tych trzech tanków i e, kilku maruderów. Wierzę, e, to mogłoby się skończyć nie najlepiej, ale mamy dwa Void Raye, sporo zilotów. Zobaczmy, jak to wygląda. E, sto pięćdziesiąt supply'a do stu dwudziestu sześciu, e, więc e, Huk jest w przewadze, ma tutaj dwa Voidy e, i to może zaskoczyć, szczerze powiedziawszy, e, Terrana, ale te Voidy jednak szybko ściągane, e, a armia naziemna e, Protossa zmuszona, aby się wycofać. Włączę Production Taba, e, bo nie mam nawet czasu spojrzeć do tych baz, zobaczyć, co się dzieje. Stoją tam jakieś proby w mainie, proby na szczęście nie stoją, ale mógłby Huk tych leniuszków wysłać chociażby tutaj albo na tego golda. No i myślę, że Protoss będzie musiał przede wszystkim pomyśleć o zabezpieczeniu jakiejś ekspansji, bo przy takiej saturacji ten gold szybko się skończy. Tymczasem Terran zajął tą ekspansję, zajął tą ekspansję, więc wydobywa w dwóch miejscach, robi sobie teraz e, e, dostęp do tej ekspansji Huk, ale e, to już zdecydowanie za późno, ponieważ tam już w ogóle nie ma minerałów. Wpada tutaj na tą ekspansję, ale są tutaj tarety i dwa wikingi e, nie mają Void Raye Flux Veinsów, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mają, nie mają Flux Veinsów, więc te wikingi są dla nich groźne, no ale jednak e, znalazł sobie tutaj Huk miejsce, żeby wcisnąć tego, e, żeby wcisnąć tego Void Raya, co my tutaj mamy, jakiś pusty dropship, bałem się, że znowu będziemy mieli jakiegoś dropa i ten Void Ray bezkarnie dalej. Ile miał kill? dziewięć, zdążyłem sprawdzić dziewięć killi i kolejne dwa Void Raye, tak więc e, jakaś zmiana w kompozycji armii Haka e, do tych kolosów, Zetów, Stalkerów, e, Sentry już nie widzieliśmy dość dawno. Jak widzimy, dostawia zety wciąż, więc zostawia sobie gaz na te kolosy najprawdopodobniej e, i Voidy, dokładnie tak, kolosy i Voidy będziemy tutaj widzieli. Te wikingi śmigają tutaj na patrolu, dawno nie było żadnego dropa, ale wpadają na tą całkowicie odsłoniętą ekspansję. E, te marudery, siedemdziesiąt trzy były proby, zanim tutaj wpadły, tak mi się wydaje. E, co gorsza, zestrzelił tego Nexusa, ale w międzyczasie e, ta forteca padła tutaj, więc ekspansja za ekspansję.
Z tym, że Terran cały czas wydobywa tutaj, więc on ma wydobycie, a w tym momencie Protoss, Protoss wydobywa tylko tutaj i to są już e, ostateczne rezerwy. Jakiś drop będzie się tutaj szykował i wycofał niestety te stalkery, nieszczęśliwie dla Huka. E, no i będzie tutaj od razu niszczył tego nieskończonego.